Przetakiewicz nie ma wątpliwości. Potwierdziła, co wszyscy mówią o Nawrockiej. Marta Nawrocka od ponad miesiąca pełni obowiązki pierwszej damy. Wraz z mężem bardzo szybko zyskała rozgłos i zainteresowanie mediów oraz gwiazd show biznesu. Joanna Przetakiewicz w rozmowie z Klaudią Lewandowską zdradziła, jakie nadzieje pokłada w następczyni Agaty Dudy. Już zauważyła, co je różni. Marta Nawrocka nową pierwszą damą. Karol i Marta Nawroccy zostali zaprzysiężeni na nową parę prezydencką 6 września. Od tego momentu mieli już kilka okazji, by pokazać obywatelom, na czym będzie im zależeć podczas obecnej kadencji. Małżeństwo wraz z młodszymi dziećmi wybrało się w pierwszą zagraniczną podróż, by reprezentować nasz kraj w Watykanie. Tam prezydent wraz z małżonką spotkał się m.in. z papieżem Leonem XIV. Karol Nawrocki był oceniany za polityczne rozmowy, a jego żona po raz kolejny przykuła uwagę swoimi stylizacjami. Marta Nawrocka już od pierwszych dni urzędowania dała się poznać jako pewna siebie pierwsza dama, która zamierza angażować się w sprawy Polaków. Ostatnie wystąpienia stawiają ją w dobrym świetle i dają nadzieję na powiew świeżości w porównaniu do dwóch kadencji Agaty Dudy. Czego oczekują od niej gwiazdy polskiego showbiznesu? Joanna Przetakiewicz potwierdziła nam szczegół, który już wyróżnia Martę Nawrocką. Marta Nawrocka na celowniku mediów i gwiazd. Zwycięstwo Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich odbiło się także na jego najbliższej rodzinie. Najmłodsze dzieci musiały rozpocząć naukę w prywatnych placówkach, gdzie towarzyszą im ochroniarze, a Marta Nawrocka stała się jedną z najlepiej rozpoznawalnych kobiet w kraju. Prestiż wiąże się jednak z oczekiwaniami względem pary prezydenckiej. Monika Olejnik w ostatniej rozmowie ze Światem Gwiazd zapraszała Karola Nawrockiego na wspólny wywiad przed kamerami. Od żony prezydenta wymaga natomiast szybkiej reakcji. Apeluje do niej, żeby walczyła o prawa kobiet, o prawa dzieci, o to, żeby dzieci miały dostęp do psychologów, żeby dbała o zdrowie psychiczne dzieci. Mam nadzieję, że nie będzie milczącą damą. Powinna brać przykład z tych osób, które walczą o prawa kobiety, podkreślała w naszym wywiadzie.
Okazuje się, że to nie jedyna gwiazda, która wychodzi z poradami do pierwszej damy. Joanna Przetakiewicz zdradziła nam, co uważa na temat Marty Nawrockiej. Nie ma co do tego wątpliwości. Joanna Przetakiewicz pokłada nadzieję w Marcie Nawrockiej. Joanna Przetakiewicz wyznała nam, co uważa na temat nowej pierwszej damy. Choć jak sama podkreśla, nie angażuje się w tematy polityczne, postać Marty Nawrockiej już od pierwszych dni urzędowania przykuła jej uwagę. Nie angażuję się w tematy polityczne, ale uważam, że Marta Nawrocka, jak już mówimy o polityce i działalności społecznej, ma ogromną szansę zdobycia serc milionów Polaków, stwierdziła. Gwiazda wierzy, że żona Karola Nawrockiego będzie zabierać głos w istotnych dla obywateli sprawach. Podobnie jak inni sugeruje, że powinna wziąć pod uwagę kwestię praw kobiet. Czuję, że tak będzie. Życzę jej szczęścia, podkreślała. Wzrok mediów skupiony jest na Marcie Nawrockiej i pozostaje czekać, by przekonać się, czy faktycznie spełni ona oczekiwania milionów Polaków.